Cześć Kuba.
Cześć Pawle.
Witaj. To co, wskakujemy z, zobaczyć te ostatnie zbiory Neraka?
Tak jest.
To pospieszmy się, bo już kończą, widzę. Chodź.
Gdzie jesteśmy?
E, na Śląsku w gospodarstwie Państwa Dzidów. E, akurat udało nam się trafić na dosłownie ostatni zbiór marchwi, którą robią. Kończą to pole z marchwią, są e, pozamiatani. No sam jestem ciekaw, jak to wygląda.
Przypomnij, Pawle, który dzisiaj mamy?
E, na pierwszego grudnia. pierwszego grudnia.
Czyli już, czyli już ostatnie, ostatnie zbiory do przechowania.
Do przechowania, aczkolwiek tutaj też część na bieżącą sprzedaż kopią marchewki. To zresztą widać, że jeżdżą przyczepy. Idziemy zobaczyć. No mam nadzieję, że, że będzie co pokazać. Chodźcie, zobaczymy. Sezon co prawda, słuchajcie, zaczął się trudno, ponieważ ogromną suszą, która jak zaczęła się z przełomu kwiecień-maj, to ona do wczesnej jesieni trwała. Stąd na wielu plantacjach też marchwie są poprzeszczelane. No ale ten trudny sezon doszedł do końca. Także rezultaty, przez co marchew musiała przejść na przyczepie albo w skrzyniopaletach, będziemy mogli zaraz zobaczyć, jak to wygląda. Nie, wchodzimy zobaczyć. Też mogłoby paść pytanie, czemu akurat Nerac?
E, no najbardziej niezawodna odmiana na rynku, ona nie pęka praktycznie tak jak inne. Można, je, można ją zacząć zbierać, dajmy na to wczesną jesienią, ale pozostawiona długo w polu. Nawet na takie ostatnie zbiory jak tutaj, ona nie pęka, jak można zresztą zobaczyć, co sobie patrzyliśmy przed chwilą. No, zachowuje się znakomicie, stąd jest to wybór numer jeden w większości polskich gospodarstw marchwiowych. W skrzyni paletach możemy jeszcze zobaczyć, jak, jak to wygląda już pozbierana, ponieważ wcześniej była zbierana w skrzyni paletach. Przed nocą najprawdopodobniej to pole skończą, jest to ostatnie pole, bo już jest zimno.